Siemanko ludziska, witamy wszystkich bardzo serdecznie. No z tej strony Grzybek.
I rycerz.
Witamy wszystkich w odcinku informacyjno-rozrywkowym. Sobie gramy w WOTA i chcemy wam powiedzieć parę...
Po prostu zwykły odcinek, tylko że przy okazji objaśnimy, o co chodzi.
Znaczy ja w sumie go stawię jako informacyjny, bo to bardziej jest ważniejsze. I po prostu sobie gramy.
Znaczy, ja to napiszę w nazwie. Dobra.
No tak. Więc chcemy wyjaśnić, dlaczego nas tak długo nie było i dlaczego nie dawaliśmy w ogóle znaku życia i dlaczego w ogóle nic nie robiliśmy z naszymi kanałami. A więc u mnie sprawa wyglądała prosto.
Ty pierwszy.
Po prostu... Co?
Ty pierwszy, ty pierwszy.
Tak. <laughs> U mnie sprawa wyglądała prosto. Po prostu <laughs> nie chciało mi się... Odechciało mi się zupełnie nagrywać. Nie miałem siły po prostu do nagrywania, jakoś, nie wiem. Nie byłem na siłach, nie chciało mi się i... A, tak?
No, to już skończyłeś już?
Ale jakoś...
Nie, jeszcze nie.
Nie, wiesz co, wróciły mi po prostu siły do nagrywania. O fuck. 4 klatki. 2, jedna.
<laughs> O, szlak.
O co chodzi? O, się, dobra. Tak, profesjonalne nagrywanie tylko u Grzybka. Także teraz mi się z powrotem zachciało, więc włączyłem teraz, więc stwierdziliśmy z Researchem, że nagramy jakiś odcinek informacyjny i potem...
Oj, czuć, że masz słabego neta.
No mam. A i to była kolejna sprawa, którą miałem załatwić jednocześnie, przez którą też mi się odechciewało nagrywać, bo z netem miałem straszne problemy i to też mnie strasznie odechciewało mi się też strasznie nagrywać przez tego neta.
Uuu, ała. Dobra, jadę dalej.
Ale cóż, no dobra, no to ja bym chyba tyle na tyle powiedział, a ty, panie...
Ja mam bardzo prostą sprawę, że bardzo, jak to ująć, w przykrym nieszczęściu, oj, po prostu procesor mi się stopił z płytą główną. Za dużo procesów naraz było.
Tak. Tak, to było bardzo śmieszne.
Tak, bardzo śmieszne.
<clears throat> Tak.
I zaraz będzie bardzo śmieszne, jak wyjadę z rogu, tutaj 50 czołgów do mnie salwę wystrzeli.
<laughs> Także ludziska, mamy, ja mam strasznie chujowego neta, ale będę starał się jak tylko mogę nagrywać.
O, czysta droga nawet.
Kurczę!
O jest.
Rycerz na pewno słyszy to, że mam chujowego neta, a ja to czuję, bo skręcam czołgiem, a on dopiero skręca. No kurwa, co ty robisz? <laughs>
Ja nic.
Ja mówię kurwa do tego czołgu, no bo stary, ja mam takie lagi, że <laughs> to aż...
No przecież wiem, do żartów mówię tylko, co tutaj mamy.
Okej. <clears throat> Wiem, że
O, dzisiaj w menu mamy Churchilla 7.
od razu mówimy ludziom, tak, będziemy nagrywać hardcore USKKFA.
O! Kurde, pojechał do przodu.
Będziemy. Tak, ponieważ będziemy nagrywać na 100%, ponieważ ta seria cieszyła się największą popularnością.
Uj, au, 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 au. Nie wyjeżdżaj tu, nie wyjeżdżaj tu, nie wyjeżdżaj tu.
Przerywasz mi.
Cicho, ratuję ci skórę.
Dziękuję. Czekaj, bo tu Churchill <laughs> siódmy jest. Spróbuję się z nim rozprawić. Kiedy ty jednego fraga żeś już naliczył?
Mnie łódź.
O kurde! Skąd? <laughs> No przed chwilą to był gdzieś Churchill. O.
A gdzieś tu był...
Haha.
Pomóc?
Nie, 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 ja sobie dam radę.
Na pewno?
No dam radę, dam radę. Nie, ja sobie chcę dać radę. Kurwa, co jest? Przecież przed chwilą przybiłem.
Wiesz co, te...
On też nie może jak
Kurde, te 43.
I się wszyscy odbijamy od siebie nawzajem.
Kurde, no.
O kurde, nie, to był cios.
Co mnie rozwaliło? T34-1. Gdzie to jest?
No dupa blada!
A, bardzo możliwe, że od tyłu cię T43 bierze. Kurde, tam z daleka snajpersko trochę sobie strzelał T41 i... No, niestety tylko 865 damage.
Tak, profesjonalne nagrywanie i granie, nie tylko u Grzybka.
Oj, gdybym wcześniejsze akcje nagrał, to kurde.
No.
Oznak as pancerny, medale i wszystko. O, jeszcze ciebie zniszczyli.
No szwak!
Wiecie co, ludziska? Ja za chwilę wyjdę do... A nawet już nie muszę wychodzić, bo już przegraliśmy. O, dostałem tego strzelca pancernego. No to za chwilę wrócę. Muszę tylko coś załatwić. Dobra, jestem z powrotem.
Oczywiście strasznie dużo posprzedawałem.
Tak, nie pamiętam, co ja miałem wcześniej na poprzednich odcinkach, ale na pewno miałem chyba ARL-a, PZ Kaupfa, zamiast Tuga trzeciego mam JG Panzer 4.
Stary, ja na ostatnim odcinku to ja miałem jeszcze kurwa PZ4. Teraz mam V-kę. Znaczy Tigera P, Boże.
Wiecie co, ludziska, ja za chwilę wrócę, sprawdzę sobie mój filmik na YouTubie, co miałem ostatnio. To wtedy dopowiem.
Ja tylko sprzedałem
Ale ci zacina net.
Tak, sprzedałem, o dziwo. A miałem Churchilla jedynkę jeszcze na nagraniach.
Już koniec wywodów.
To ten... Nie, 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 jeszcze chwila, poczekaj, poczekaj.
Czekaj, to była Matildą? Nie, Matildą był do tamtego.
Miałem księdza, teraz mam M41. To oczywiście się tam pozmieniało. Idę w niszczycieli, w te deki amerykańskie. Tak, i radzieckie, no to tutaj jest największy postęp, bo na ostatnim filmiku chyba jeszcze KV-1S, a zdążyłem przejść do ISA trzeciego, teraz zbieram na silnik i na ISA 8.
Nie, ty chyba miałeś ISA, bo ja na ostatnim odcinku miałem KV-1S, a ty byłeś do przodu.
Nie. A, tak, racja, racja. To słabo, ja myślałem, że jakoś bardziej do przodu poleciałem.
Dobra, mogę już zacząć?
Czekaj i T34, T30... A nie, to już miałem, dobra. To luz, to możesz zaczynać.
Dobra. No to ja. To tak. Sorki, ARL-a nie miałem wcześniej, miałem BDR-a. Teraz mam ARL-a 44. Nawiasem powiem, czołg bardziej snajperski, mimo że ma znaczek ciężkiego. Jak tutaj widzicie, nie będę czytał tego pierwszego podpisu, tylko od razu SAU 40. No to jak już tutaj mój kolega Grzybek opowiedział, po prostu nam się nudziło i zaczęliśmy iść w inne drzewko. AMX 13 F3AM. Wcześniej miałem, o Jezu, już zapomniałem tej nazwy. No, ogólnie poprzedni tier. Jak widzicie, teraz jest szósty tier, a ten czołg był czwartego tieru.
Piątego.
Czwartego. Teraz jest piątego.
No co ty? Wtedy byliśmy już piątkami.
Nie, nie, czwartego.
A nie, <laughs> rzeczywiście. Kurwa.
No właśnie, czwartego tieru.
<coughs> Sorry, kłaczek.
I akurat dla mnie fartem, dla Grzybka nie fartem, mnie podskoczyło o jeden tier do góry, bo moja artyleria jest zbyt koksiarska na piąty tier, a Grzybek niestety został na tym samym tierze. Dalej, PZK. Jego w ogóle nie miałem, nawet nie miałem nic z linii PZK-U 3x4. No ogólnie tutaj widzicie, ja z nim teraz nie będę nim teraz prawie w ogóle jeździł, zbieram tylko 845 tysięcy na V-kę 3001H, jeśli dobrze pamiętam. Już sprawdzam, tak. Dalej, JG Panzer 4, no to jak już mówiłem wcześniej, miałem Stuga trzeciego. AT2, tutaj też w ogóle nic z tej linii nie było na poprzednim filmiku, oczywiście. Jak tutaj nazwać go inaczej?
O kurwa, ten AT2 kosztował 425 tysięcy.
No.
Znaczy to jest mało w sumie, ale nieźle. Dużo w sumie jak na piątego tieru czołg.
No.
Ogólnie jest bardzo pancerny.
Ale ma za to słabą penetrację i słabe uszkodzenie.
Nie, szczerze mówiąc, aż tak mi się źle, znaczy uszkodzenia prawda, ale penetracją aż tak mnie nie wkurza.
No czy nie, dobra, rzeczywiście, penetracja jest spoko.
Mówię wam, cieszę się, że już nie mam T1 Heavy, mam M6. Z tą najlepszą lufą od razu jest o wiele lepiej. Coś robię przynajmniej nawet siódemką.
O czym teraz mówisz? O czym teraz mówisz? Bo...
M6.
A, amerykańskie.
M6. Już prawie dochodzę do końca. T82 amerykański TD to jest tylko po to, bo nasz inny kumpel tam też zaczął dopiero świeżo grać, no to żebyśmy z nim pograli, utworzyliśmy taki niski tier po prostu. I IS, ostatnio był KV1S, IS, jeszcze do niedawna miałem lufę z KV1S, teraz sobie kupiłem nową i teraz żmudne zbieranie na ISA trzeciego 70 tysięcy doświadczenia.
Stary, to jest nic. <laughs> No, tak. Badums.
No, tak. No dobra, to chyba wszyściutko jak na razie. Jak chcecie, to możecie sobie przejrzeć moje osiągnięcia jeszcze na tym, na Wargaming.net, czy tam bardziej na wocie.
No, przebieg służby też mój ciągle całkiem podskoczył, bo ostatnim razem chyba miałem 1500 bitew stoczonych, a teraz mam 2399.
No ty masz trochę więcej ode mnie, bo ja tam też miałem lekką przerwę nawet od wota. No ale tam...
Co? Na więcej zniszczono 6 w Churchillu jedynce? O, pamiętam, co wtedy tak ciągle kurwa kosiłem.
Skuteczność zniszczono czołgi.
No, cześć.
Najwięcej zniszczono Su-76. Pamiętam tą bitwę. Pamiętasz? 7 zabitych.
Tak, pamiętam, pamiętam niestety. <laughs>
Najwięcej doświadczenia KV1S. Nie wiem dlaczego, bo w ISie zdobywam nawet czasami po 2000 ileś. Nie wiem, dlaczego to mnie nie zaznaczyło. Tutaj macie do przejrzenia moje piękne medale. Akurat tych oznaczeń nie mam, ale tu są medale. Tak, dużo ich. Dobra. Już nie jeżdżę PZK-em. To co teraz? Może...
No co ty? No kurde, stary, ja muszę jeszcze M7 zebrać na T21.
Ewentualnie możesz pojechać M7, ja AT2.
Na T2, no dobra, możemy tak zrobić.
No dobra, to hop. Czekaj, jeszcze nie bierz bitwy.
Spoko, spoko.
Ile mi brakuje do AT8? Brakuje mi 13 tysięcy.
A mi 5000 do T21.
A, to mało.
Ja na razie nie będę szedł w tą linię, a te...
A kasa? A kasa?
No trochę jeszcze zostało 500 tysięcy, ale to myślę, że na luzie zbiorę, bo hajs mi jakoś wpływa szybko.
A ja w tym czasie, zanim hajs zbiorę, to No, już wziął.
<laughs>
Znaczy jak zbiorę akurat hajs, to akurat już z pewnością będę mógł doświadczenie kupić AT8. O Boże, jak ja się rozpowiedziałem. Teraz pewnie w ciągu bitwy nie będę nic mówił.
No to tak zawsze jest. Kurwa, napierdzielasz tak. <clears throat> Także ludzie...
Nie mogę się przyzwyczaić do tej musiałem sobie powiększyć mapę ze względu na ten mod, który sobie wgrałem, który ty masz. I musiałem sobie tak powiększyć mapę, bo inaczej bym nic nie widział, a nie mogę się przyzwyczaić do takiej.
Aha. <clears throat>
No piątki nic mi nie zrobią, szczególnie, że nie ma nawet KV1.
Szczerze mówiąc, brakowało mi tego nagrywania, ale tak nie mogłem, kurde, się przekonać do tego, żeby tak... Nie wiem, jakoś tak.
No cóż, tutaj jak widzę mam dosyć mało FPS-ów, to musiałem sobie kupić troszeczkę gorszą kartę graficzną niż wtedy miałem. Bo musiałem ogólnie wszystko wymieniać, nie? Pod nową płytę główną.
A, spoko. O, ty jesteś od dwójką. <laughs> Co ta SCPZ dwójkę robi? Przepraszam bardzo.
Ale za to spójrz. M7 jest najlepsza, później jest PZ4. Ja jestem AT2, praktycznie nieprzebijalny czołg, a patrzę, że wróg ma też dwie AT2, to już się uciszę.
Tak, jestem jebanym kamperem. Cholera, już!
No niestety.
Dobra, nie chce mi się nic na razie robić. Ja czekam.
Ja dojeżdżam.
<laughs> O, to przydałoby się, żebyś tutaj dojechał. To wtedy możesz sobie tu stać i nikt ci nic nie będzie robił. Nie wyzerują kapa.
No zależy, jeżeli jest...
Przynajmniej.
Jeżeli... Znaczy nie, mogą mnie lekko przebić czasami. Na przykład taka PZK... Uwaga! O, dobra.
Kurde no! To był mój. I zresetowałem niechcący, bo chciałem, bo trochę wyjechałem. Dobra, tam jest S35C, to nie widzę. M7, M7, dobra, rozwalę ten domek za M7, bo to jest jeden z wrogów mocniejszych.
Kurde, nie trafiłem.
Właściwie to pierwszych na liście.
Ja to sobie nawet nie, za budynkami nie muszę się ukrywać. Jadę prosto.
O, to menda! Dobra, się...
O, AT2 z tą haubicą.
O.
Jeżeli mnie trafi dobrze, to mogę mieć problem.
Dobra, ja zginę zaraz.
Właśnie mnie dobrze trafił.
Szlak, ze wszystkich stron. To było do przewidzenia w sumie, ale byłem młody i głupi.
Tylko ta AT2 mi coś robi, czekaj mi tu.
Reszta się ode mnie odbija. Au, dobra, to było chyba zbytnio zuchwały byłem. Ale ci neta zacina. Kurde, znowu gąsienicę mi zerwali. Wiedziałem, że ta T2 mnie rozwali.
Nie wiem, czy wiem, że... Wiecie co, Liska, do was wrócę, jak odetnie się to wszystko, bo to nie ma sensu.
Ale ci zacina. Jak ci net się odetnie. Wiedziałem, że ta T2 mnie rozwali. Ona jedyna była zdolna do tego. Bo miała tą haubicę. A, w ogóle... Ja też do was za chwilę wrócę. Dobra, wróciłem.
Stary!
Wróciliśmy, nie wiem, czy dalej to nagrywasz?
Wróciliśmy, wróciliśmy, tak, właśnie wróciliśmy.
Dobra, dobra.
<laughs>
Wróciliśmy, mieliśmy drobne problemy techniczne ze Skype'em. Obserwacja, niezbyt ładne staty po bitwie.
Dobra, to teraz... Czu.
Przydałoby się kasa, kasa, kasa.
No, kasa by się przydała. Wiesz co, ja mam pomysł, żebyśmy bardziej robili... Ludzie mnie prosili o to, żebyśmy robili krótsze odcinki, żebyśmy robili tak w granicach rzeczywiście 20 minut. Żebyśmy się zamykali na tych 20 minutach, może tam 25 minut, bo niektórzy... Znaczy w sumie są podzielone zdania, bo niektórzy mówią, że wolą te 40-minutowe odcinki, ale to zwykle Minecraft, ale z WOTA mówią, żebyśmy robili takie 20-minutowe. <laughs> Mój czołg ma oczy! <laughs>
<laughs> Aha, super.
Weź sobie jakiś mały czołg i ustaw tak, żeby te wiatraki z tyłu garażu były tak ustawione jak... <laughs> Stary, on się na mnie patrzy. Nie, dobra, nie gap się na mnie. O stary, albo ustaw tyłem, to wtedy masz z tych drzwi z garażu masz taki wzrok, taki wiesz... <laughs> Stary.
<laughs> Jaki zacisz, Jezu. Dobra, dobra, już, już. Już, bo za chwilę ludziska będą mówili, że jest filmik bez sensu.
Nie. Dobra, to albo kończymy, albo... <laughs> No tak, w sumie racja.
Dobra, jeszcze jedna bitwa chociaż.
Dobra, no to... No to? No dobra, ale co? Czym? M6, no to ja te 34, 85 pewnie wezmę.
No.
Dobra, bitka.
A jak coś bitka się wzięła z tego, że raz sobie ustawiliśmy rosyjski język. I po prostu zamiast bitwa była bitka.
Tak, <laughs> zaczęliśmy strasznie z tego śmiać.
O, nawet ładnie.
O Jezu, tak po niemiecku. Ustawić sobie. Ja pierdzielę, to wtedy kurde. <laughs>
O Jezu, nie, gadaliby po angielsku.
No, na szczęście. Chyba.
Sorry, że tutaj przy was trochę pogrzebię, ale przez problem ze Skype'em muszę podgłośnić trochę wota.
A ja nie wiem, czy przypadkiem nie jesteś za głośno i czy ja nie jestem za głośno, bo nie wiem. Boże.
Teraz sam nie wiem, ale wcześniej to sprawdzałem poziom głośności.
No ja też sprawdzam wcześniej poziomy, ale no teraz to może wszystko się zmienić, kurde, przez tego Skype'a cholernego.
Dobra. Gdzie tu pojechać, żeby mnie nie zniszczyć? No to lepiej prosto.
Chodź po drugą stronę. Może lepiej, nie?
A tam będziemy bardziej odsłonięci.
No dobra, to tu jak chcesz. No to my jesteśmy snajperami, stary, tak?
Chociaż wiesz co, czekaj, czekaj, tutaj brzegiem. A chociaż...
Znaczy ty jesteś średni dystans. W sumie ja jestem taki daleki dosyć. No całkiem ładnie. Nie, znowu zaczęło zacinać.
Ale nie. No. Ale nie, nawet ładnie strzelam z daleka.
Ale nie, tutaj to z kolei za daleko chyba.
Nie.
Tu jest...
Nie, dla mnie nie jest. No chyba, że będą o gdzieś tam, przy tej fladze. No to...
Stary, nie, za daleko. Oni wszyscy będą się kampić tam, wiesz, na siódemce. Na tej linii 7. A akurat tam mam maksymalny zasięg i kurde, wiesz.
<laughs> Ja mam...
Gdzie to?
No... Nie dochodzi do końca siódemki.
No tak, nie dochodzi do końca. O, teraz zaczyna dochodzić, no doszło do siódemki. Ha, ha. Dobra, to możemy się ustawić gdzieś tak tu, nie?
Doszedłem. Nie radzę tam wjeżdżać na górę, bo to będzie najgorszy błąd, jaki możemy zrobić w tej chwili.
A mnie swędzi noga, bo mnie komar ugryzł.
<gasps>
Straszne, nie? O, widzisz, jaki fajny jestem? Już odkryłem czołg.
Muszę podjechać, bo nie widzę go. Na serio, zrykoszetowałem.
Kurde, no. Gdzieś uciekło mi w ogóle wszystko.
Mam nadzieję, że widać mi tylko wieżyczkę.
Tutaj poszło. Kurde, a właśnie ja się boję, że przypadkiem... O, co ty tam robisz, stary? <laughs>
Co? Kto?
Nie, nie, nie ty. No jak to? Potrafię przebić fałkę. No już bez przesady. No.
Ty ją widzisz?
No.
A faktycznie.
No kurde! Nie będę miał zaliczonego cholera jednego cześnięcia. Gdzie by to by? Tu dalej. No tam już zniszczyli naszych trzech. No nie mogę. Jezu, co za nuby. Chodź tam, bo oni się nie dadzą.
Oj, trzeci, piąty, 1, 6.
O, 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 patrz, patrz.
Oj, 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 małe lagi.
Kurde.
Lagi mam małe.
Tak.
Albo to FPS-y po prostu mi aż tak mocno spadają.
Kurde! Nie klawisze trwałe, cholera! Jakie nienawidzę klawisze trwałe. Jak się ustawiają.
To mój net, czy to wina moich klatek?
Nie wiem, całkiem dobrze cię słychać.
Kurde no. Przez te lagi nie mogę trafić. Dobra, wzrosły.
Stary, zobacz, my tutaj gadu gadu, a tam sobie... A nie, dobra, dobra. Jest luz, luz, dobra.
O, czekaj. O Boże, AT2.
Spoko, jak będzie bokiem jechało, to...
Wieżyczkę tylko widzę, to nie ma sensu.
Ja spróbuję walnąć w kopułę dowódcy.
<laughs> Nad poleciało.
No, akurat ruszył, cholera. No dobra, teraz będzie go łatwiej trochę. O, on się tu odwraca.
Ale on ma tu małe działko.
Leceć. No tak, ale tak czy siak może nam coś zrobić. Tym bardziej jeszcze KV-1S się na mnie patrzy. BDR, M6. Tak.
Dobra, lekko się wycofuje.
Ja już zginę pewnie znowu. Kurde, akurat się wycofuję tam, gdzie jest czołg inny. Dobra. Tak czy siak była wielka przegrana, bo...
Może coś jeszcze zrobię?
Nie. A jak pięknie dostałeś tak.
KV-1S. No, to było wiadome. Dobra, trochę drpimy.
No trochę bardzo. <laughs> Kurde. Zawsze tak jest, ludziska, że nie nagrywamy. A piękne bitwy jak nie nagrywamy.
Piękne bitwy.
Zaczęliśmy nagrywać. Już po długiej przerwie. Nie, kurwa, musi być jakaś chujowa bitwa. Dobra, to my chyba no to skończymy na tyle. To najwyżej nagramy kolejny odcinek czy coś, bo wiesz, to jest takie bardziej informacyjno, taki rozrywka.
Tak, tak. Albo może coś dla odmiany ten.
Minecraft czy coś.
No.
Dobra, ludziska, na pewno spodziewajcie się w najbliższym czasie jakiegoś Minecrafta, także. Dobra, no to żegnamy się z wami, także dziękujemy bardzo za to, że nas oglądacie i do zobaczenia.
Adios.
Cześć.
Cześć.